Cześć, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanko, gdzie musimy zadać obrażenia w wodzie. Jest zadanie od pana Sławka Dryby, także zadaj obrażenia w wodzie dwieście. Jak wykonać zadanie, jest ono dosyć proste i zaraz wam wytłumaczę. Musicie oczywiście być w wodzie, no i ja tutaj zachęcam was jeszcze do zostawienia subika, łapeczki w górę, dlatego że kanał cały czas się rozwija, treści Fortnite'owych jest dużo, także fajnie jakbyście subowali kanał. No i taka jeszcze prośba ode mnie, żebyście użyli kodzik SayKamstar, jak możecie w sklepie, wtedy z każdym zakupem na mój kod wspieracie kanał w rozwoju. Dobra, co musicie zrobić? O co dokładnie chodzi? Musicie być po prostu w wodzie. Nie, to nie przeciwnik musi być w wodzie, tylko to wy musicie być w wodzie. Czyli po prostu jak na przykład tutaj mamy takiego ziomeczka e, kulturalnego, który sobie łowi, no to my sobie wbijamy do wody i po prostu go tutaj lejemy, laserujemy czy cokolwiek tam. Także musimy być po prostu w wodzie, jakby cały czas się <laughs> znajdować e, z tym prądem najwyżej płynąć czy stać. Niestety, tak jak widzicie, w rzeczce no troszeczkę ciężej jest, bo mnie tutaj ściąga, aczkolwiek zadanie powinno mi zaliczać, także powinno mi tutaj naliczać damage. Proszę, sto cztery damage'a już mam, także dlaczego ten odcinek nagrywam? Dla wielu osób może być to proste, napiszcie właśnie w komentarzach, czy dla was jest prosty odcinek, jakby proste zadanie, czy nie, ale dużo osób, które gra w Fortnite'a, może właśnie nie wiedzieć, czy to przeciwnik ma być w wodzie, czy wy. Nie, to po prostu wy musicie być w wodzie. No i tutaj wam zaraz też dam takie fajne tipy właśnie, jak można sobie zadanie w miarę taki w prostszy sposób robić, także też e, zaraz wam to omówię. Jak można właśnie to zadanko szybko robić? Albo możecie liczyć, że właśnie będziecie mieli e, tutaj jakby przeciwników, którzy będą na przykład łowić ryby, albo można próbować robić coś takiego jak ja, czyli wchodzicie na naparzankę, no i po prostu stajecie w jakiejś wodzie. No mi akurat dało bardzo słabą strefę, no bo tutaj jest rzeka. Na rzece generalnie będziecie mieli dosyć ciężko robić zadanie, ale możecie sobie właśnie zbudować takie ścianki, no i po prostu laserować gości, którzy tutaj są. No tutaj mamy ziomeczka, proszę, sprzedaję mu laser i zadanie mam wykonane. Jak właśnie, jak macie rzekę, to po prostu postawcie sobie ściany i przed was nie tak ściągać. Jeśli macie zwykłą wodę jak tutaj, no po prostu wchodzicie i sobie laserujecie ludzi e, na przykład podczas lotu, którzy latają, bądź po prostu którzy podczas tam e, jakby biegu, walki z nimi po prostu walczą. Także po prostu robicie coś takiego, no i sobie strzelacie, jak widzicie, o, kolejny damage i po prostu tak łapiecie ten damage. Jak macie snajperkę, to jest to jeszcze łatwiejsze, jak widzicie, ja już tutaj pięćdziesiąt pięć damage'a złapałem, strzelam do ziomeczka i tak naprawdę to jest wszystko. Jak widzicie, zadanie banalne, e, jeszcze z tymi tipami, które wam przedstawiłem, no myślę, że każdy da radę zrobi. Dajcie właśnie znać w komentarzach, czy wam się udało wykonać zadanie, czy właśnie w prosty sposób, czy może e, skorzystaliście z tego poradnika. Jeszcze zapraszam was na mój Instagram, który jest w opisie. Fajnie jakbyście wpadli, zostawili followka, a już się żegnam, nie przedłużam. Dzięki wszystkim, do następnego, trzymajcie się, yo!